Nowe zasady rozliczania kosztów podgrzania ciepłej wody użytkowej w spółdzielni. Jaki jest powód tych zmian?
Polskie prawo energetyczne co roku ulega wielu poważnym zmianom. Ich skutkiem są m.in. nowe obowiązki w zakresie sposobu rozliczania kosztów dostarczanego do budynków ciepła, zarówno na potrzeby ogrzewania, jak i podgrzania ciepłej wody użytkowej. Dotyczy to nie tylko spółdzielni mieszkaniowych, ale również innych zarządców nieruchomości. Jedną z konsekwencji zmian w tej ustawie jest konieczność dostosowania regulaminu rozliczania kosztów podgrzania ciepłej wody użytkowej w naszej spółdzielni. Na wniosek zarządu regulamin ten został zmieniony przez Radę Nadzorczą. Przypominam, że z treścią obowiązujących regulaminów można zapoznać się na stronie internetowej Elektronicznego Biura Obsługi Klienta ebok.smpionier.pl, dostępnej po zalogowaniu się w zakładce Dokumenty. Papierowy egzemplarz każdego z tych regulaminów można również uzyskać w administracji swojego osiedla.
Co się zmieni w sposobie rozliczania kosztów podgrzania wody?
W naszej spółdzielni koszty podgrzania wody rozliczane są dwa razy w roku. Z reguły odbywa się to w okresach półrocznych. Na podstawie faktur od dostawcy ciepła koszty podgrzania wody dzielone były dotychczas na mieszkańców danego budynku proporcjonalnie do wskazań wodomierzy ciepłej wody. Koszty te pokrywaliśmy, wnosząc co miesiąc opłatę pod nazwą zaliczka na podgrzanie wody w ilości kilkudziesięciu złotych za każdy metr sześcienny ciepłej wody. Po upływie okresu rozliczeniowego następowało dokładne ustalenie ceny za podgrzanie i końcowe rozliczenie kosztów. Zmiana polega na tym, że z dotychczasowej opłaty pod nazwą zaliczka na podgrzanie wody wyodrębniona została dodatkowa opłata pod nazwą koszty stałe podgrzania wody. Koszty te to nic innego jak stałe opłaty naliczane przez dostawcę ciepła dla każdego z budynków wyposażonych w zbiorczą instalację ciepłej wody.
Jest to swego rodzaju abonament za to, że mamy ciepłą wodę niejako w gotowości zawsze, gdy zechcemy z niej skorzystać. Nowe przepisy nakładają obowiązek wydzielenia takiej opłaty i rozliczania kosztów stałych podgrzania wody proporcjonalnie do powierzchni użytkowej lokalu. Wstępnie wyliczona stawka tej opłaty na jednym z budynków w Kętrzynie wynosi 22 grosze za metr kwadratowy powierzchni mieszkania, czyli około 11 zł miesięcznie. Po podwyżce cen ciepła będzie to nawet 30 groszy za metr kwadratowy, czyli około 15 zł na miesiąc. Dane te są jedynie przykładowe, a opłaty mogą być różne w każdym z budynków. Nowa opłata obciąży wszystkie lokale, również te niezamieszkałe lub niezużywające ciepłej wody w danym okresie. Jednocześnie pewnemu obniżeniu powinna ulec stawka zaliczki na podgrzanie wody. Jednakże kolejne podwyżki cen ciepła mogą to niestety zmienić.
Od kiedy wejdą w życie nowe zasady rozliczeń?
Zmiany wchodzą w życie dla okresów rozliczeniowych rozpoczynających się od 1 marca 2022 roku. Na miesiąc przed rozliczeniem kosztów danego okresu otrzymają Państwo zawiadomienie o ustaleniu wysokości tych dwóch opłat za podgrzanie wody. W następnym miesiącu, po zakończeniu okresu rozliczeniowego, opłaty te zostaną ponownie przeliczone.